Sniper push doors! Kurwa no! Co za kretyn pierdolony! Nie!
Water is low.
Za B na B, ja za niego mówię. Za B na B,
Nie no, on przebił smoka, przebił mi smoka. Kurwa jebana no. Co ty robisz?
Bij mnie.
Piotrula mówi, że kończymy w pierwszej rundzie w nabitej śmietance. Ja go kończę i pakuję go w jego pokrowiec od gitary, bo jeszcze mi pożyczył. I go wysyłam na Wilanów z powrotem.
Co to jest?
Na maszynie.
Co to kurwa jest? Powiedzcie mi! Ej, co to jest?
Jezu, ale co się stało?
No właśnie nie wiem, to jest jakiś kurwa, co to jest?
Wyłącz grę i włącz.
What the fuck?
O Boże, co to jest? Koparka bitcoina masz w CS2.
What the fuck? Ale tu się musiało stać wtedy, jak tą ścinę dostałem pewnie.
Zamiast otwierać skrzynię w grze, wypróbuj CSGO Skins. Doładowując z kodem Uniwersum masz szansę dostać prezent w postaci skina. CSGO Skins oferuje codzienną darmową skrzynię z szansą na fajne skiny. Rewelacyjnym urozmaiceniem są specjalne wydarzenia, które co jakiś czas strona organizuje specjalnie pod graczy. Dodatkowo na CSGO Skins możesz toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Funkcja Exchanger umożliwia wymianę przedmiotów na te, które Cię interesują. Wejdź w link w opisie, użyj kodu Uniwersum i odbierz darmowe 2,10 zł oraz plus 10% do depozytu. Aktualnie trwa giveaway, doładowując z kodem Uniwersum masz szansę wygrać epickie skiny.
One is rotating to temple from B. He peeked me from pillar. Nie no, dlaczego nikt nie może mi pomóc? No nikt nic nie robi na tym B, no. Jeszcze mówię, idźcie B main, kurwa, nie, oni idą stamtąd.
Can you smoke city?
No. Fajnie. Pikuję gościu ze smokiem w ręku. Zajebisty smoke jeszcze, nie no, po prostu nie mogę, kurwa, nie mogę, kurwa, patrzeć na tych ludzi, kurwa! Wszystko było, kurwa, źle! Wszystko było źle, no przecież gość pikuje ze smokiem w ręku, typ, który nie trafia smokiem, trzeci gość, który nie trafia za WP prostego strzału. To jest właśnie, kurwa, CS dzisiaj z randomami właśnie, no kurwa, jak to nie mówić, że drużyna jest winna? No jest winna, bo mamy, kurde, cymbałów w pierdolonych drużynach dzisiaj, no.
Co ty mówiłaś, że jest beka?
Co beka?
Ja ci już odruchowo cię nie słucham, co mówiłaś?
Teraz, że no, że... No tak, jak jest kotlet schabowy, jemy kotleta schabowego, to ja ci muszę go kroić na kawałeczki. Jak ci podaję na talerzu. No, co taką minę robisz?
A kto kurwa podaje niepokrojonego?
Ja mam sobie kroić jeszcze?
No słuchajcie, kiedyś to opowiadałam takiej dziewczynie, bo ona mi mówiła, że tak właśnie musiała robić swojemu chłopakowi. Ja mówię, że o, że ja też mojemu Mateuszowi muszę tak robić. A ona mi za chwilę mówi, no, że ona robiła tak tylko dlatego, że jej chłopak miał złamaną rękę. A ja tak, aha.
A co ty mówiłaś do mnie?
Nie, nic nie mówiłam do ciebie teraz. Kurde.
To jest Ameryka. To tam... To by się tym przejmował. No i elo.
Nie wkurwiaj mnie, to już tak nie zdążymy piątej zagrać meczu.
Zagram.
Nie.
30. Idź do spania, babka. Już.
Nie wkurwiaj mnie.
A to jest tam przegrała, czy co taka wkurwiona?
No co tobie dzisiaj też nie szło na Faceicie?
Nie wkurwiaj mnie, wkurwiłeś mnie.
Poprawiłaś mi humor, bo miałem tak zjebany, że chuj, ale dobrze przyszłaś.
Ej, ale nie wkurwiaj mnie, ja spałam.
No to do spania, babka.
Nie, to bo jak ja to ci to zgaszę. Koniec tego.
Słuchaj, mam nową klawkę.
To kręć.
Dałem ci coś.
Kręć to lasta.
Ej, Dawid, co
Do piątej się umawialiśmy.
To masz kurwa przejebane.
To jest ten sam vibe co na tym filmiku, nie?
Stary, śmierdzący dziad ma dostęp do wszystkich zeznań świadków. Ma dostęp do ponad 2000 stron postępowania przygotowawczego.
No to nie wiedziałem, kurde, to słuchajcie, ciekawe.
Ma dostęp do ponad 10 tomów.
Kurde, to IQ 200, ty, ale ruch, ty.
Stary dziad jest kurwa sprytny. Jeśli obejrzałeś do końca, zostaw komentarz o treści Wataha.
Skończyło się siano, to więc wróciło. Nie, no słuchajcie, no, nie ma co pisać takich komentarzy, skończyło się siano, że to wrócił, bo myślę, że Wardęga to myślę, że to jest do końca życia już ustawione generalnie od dawna, więc to nie jest kwestia skończonego siana. Ale powiem wam szczerze, jak oglądam takie filmy w ogóle, nie? Jak oglądam w ogóle jak oglądam jakieś filmy z Pandory, czy oglądałem jakiekolwiek przepychanki Boxdela z Wardęgą, to za każdym razem było mi trochę słabo, bo jednak współtworzyłem ten projekt wspólnie z Boxdelem, z Wardęgą, no nie? I nie miałem też pojęcia, jacy są ci wszyscy ludzie też, nie? No w sensie, wiecie, no chodzi o to, że kurczę, tak naprawdę to nikomu w tym świecie nie można zaufać jednak, widzicie, no. Na pewno też na mnie coś mają. Słuchaj, no takie są takie, widzisz, czasy, że no taki jest teraz internet, że każdy na każdego coś musi mieć najwyraźniej, no. Aż posiwiałem? Nie, słuchajcie, to są farbowane włosy po prostu, więc to nie posiwiałem absolutnie. Ale tak sobie myślę, że no widzicie, no jakby ja też chciałem, słuchajcie, chciałem tworzyć jakiś inny projekt niż siedzieć przy tym CS-ie, bo czułem się strasznie wypalony jednak, nie? Jako ten gość od CS-a, jako gość, który siedzi w domu i gra w gry, komentuje te mecze CS-a, wiadomo, ale też no na polskiej scenie CS-a nie działo się dobrze, nie? Był duży przestój w ogóle w w jakichś sukcesach polskiej sceny CS-a i czułem się przez to strasznie wypalony i chciałem zrobić coś fajnego, świeżego, chciałem poszukać jakiegoś, wiecie, nowego takiego powiewu, który da mi motywację do tworzenia w ogóle w sieci, prawda? I kiedy pojawił się Wojtek z takim pomysłem tworzenia takiego projektu, no to dla mnie to była jakaś tam, mimo tego, że wiecie, że pewnie 5 lat temu to zupełnie bym w to nie wchodził, tylko bym wolał robić swoje, a tutaj po prostu trafił też Wojtek w taki moment, że czułem się w dołku jako twórca internetowy i chciałem zrobić coś innego. No i stąd wyszedł cały projekt Goats, przy którym jakby przy tworzeniu którego też się bawiłem bardzo dobrze, wielokrotnie jednak i wielokrotnie podczas robienia tych odcinków to była taka fajna, pozytywna energia, ale teraz to też jakoś zbiera swoje żniwo, no nie.
Jakie uczucia teraz odczuwasz do Boxdela? Pozdro.
No słuchajcie, no z Boxdelem no to widzicie sami jak jest, no. Ja to już, widzicie, no już czułem jakiś, nie wiem, żal na pewno do Boxdela już jakiś czas temu i tutaj się też dużo nie zmieniło po tym materiale, no nie wiedziałem oczywiście o tym, że wysyłał takie zdjęcia, no też nie uważam Boxdela za pedo, ale no to jest absolutnie, bo wiecie, no to są takie błędy młodości powiedzmy, ale no uważam, że to jest masakryczne zachowanie, no wysyłać takie rzeczy do 14-latki, no. Wiadomo, że to były głupoty, kiedy miał 19 lat i pewnie był zakompleksionym wciąż nastolatkiem.
Donate 2 dolary.
Czy gdybym w Ghost czy czuć było napięte stosunki między Druidem a Buxtonem? Wiesz co, no zupełnie nie, no jakby Buxton, w sensie Boxdel z Wardęgą, no to się trzymali, oni tam jakby najbardziej się trzymali Wardęga z Boxdelem właśnie przez długi czas, tak? No później zaczęło się psuć, kiedy już Wardęga zaczął nagrywać film o Pandorze, nie? To wtedy pewnie zaczęło się dziać, ale to już też był taki czas, kiedy ja właściwie powoli się żegnałem, tak? No w sensie, no ja wycofałem się po Pandorze z tego projektu i też mi się wydaje, że nawet trochę za późno się wycofałem z tego projektu, chociaż wciąż w ostatniej chwili mam wrażenie. Czy planuję jakiś nowy content? No słuchaj, po tym jak się jakby sparzyłem, jakby nie patrzeć, nie? No to teraz planuję jednak robić swoje, no. Planuję siedzieć i grać w CS-a, komentować mecze CS-a i liczyć znowu, że polska scena wstanie z kolan. Odcinek 1732.
Agniecha. Drzwi. Dziękuję.
Proszę. Przynajmniej podziękował.
Ogólnie jeszcze mam tak, nie będę ukrywał. Wczoraj było w planach kupić i majtki, i skarpetki.
Skarpety, bo chodzi 3 dni w tych samych i to były takie białe skarpetki. Mówię były, bo już są prawie czarne. 3 dni tylko w nich chodziłeś? Więcej chyba.
No ale przegrałem 440 zł i nie będzie żadnych skarpetek, a nie będzie trzeba na czymś obciąć koszta.
A, że typowi się WH odpaliło, tak? No co, no kurwa, odpaliło mu się WH i co drążysz, no kurwa, stary, no. Ale to nie pierwszy streamer, który takie coś miał przecież, widzowie, no.
Może ciasty Ryszard by był dobry.
Co to było?
Oj, to nie było z gruzem? To nie było z gruzem, Paweł?
Nie, samo powietrze.
Pokémon to przyjaciel mój, ramię w ramię wielki bój. Pokémon to właśnie, to właśnie ty. Odwaga nam doda sił, trenuj ze mną, nadszedł czas. Pokémon! Czy je wszystkie masz? Czy je wszystkie masz? Pokémon!
Gala jest. No jak mi daje? Kucaka wychyla. Kurwa pies.
To nie wyzywaj go, może on ma Michałek na imię i ma 12 lat.
Przepraszam.
No to cię rozrucha ten Michałek.
Dobra, jebany śmieć.
Nie, no.
Co to jest?
Dwóch A jest.
A dwóch A, dobra. To ja patrzę z bramy.
Jak on mi tak daje?
Możecie sprawdzić, jaki rating ma dokładnie, na szybko. Na 0,56 to ma twój stary, jak kurwa w piłkę gra z kumplami po 50. 1,01. Okej, dobra.
Tamto spotkanie...
Izak, przyszedłbyś na mój ślub?
Nie, ale wszystkiego dobrego na nowej drodze życia.
Łysy chuju, ile na wadze? Marszal, wypierdalaj. Łysy chuju to do starego możesz sobie mówić. Już se dzisiaj nie popiszesz, wróć jutro. No kurwa, spoko.
Bartosz, po tym, co ty ostatnio wyjebałeś o tym, że AMD i Intel dogadują się z Valve, to większego gówna nie słyszałem od bardzo dawna XD.
Ja gadałem... A no. Mhm. Spoko, spoko. Rozmawiałem z wieloma programistami, którzy powiedzieli, że takie rzeczy są możliwe, więc zamknij pizdę, kurwa, liściu jebany. Z kilkoma, którzy kodują różne programy, też którzy gry robią i też powiedzieli, że takie coś jest możliwe, że tak robią firmy ogólnie. Kurkowo. No i chuj, wyjebało CS-a. Wyjebało CS-a. Pozdrawiam. Pozdrawiam widzowie, ekstra. Jest zajebiście. Kurwa, jebana gra z pizdy, kurwa mać, no. Wypierdala ci grę tak randomowo. Jebane kurwy z tego Valve.
I'm still trying to push. I'm dead. A no, jeden kurwa flash w drużynie by się przydał. Jeden kurwa flash!